W dzień rocznicy ślubu mój tata zapytał ze zdziwieniem: Córko, dlaczego przyjechałaś busem? A gdzie jest samochód, który ci podarowałem? Odpowiedziałam szeptem: Mój mąż go sprzedał, żeby zapłacić za wakacje swojej matki. Tata zbladł, ale po słowach mojej mamy wszyscy zamilkli ze zdumienia. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Życzymy miłego słuchania. Maria Kowalska jadła kolację w milczeniu. Siedziała wyprostowana, dłonie złożone na kolanach, podczas gdy Aleksy Nowak żuł leniwie, nie odrywając wzroku od talerza. Ich spojrzenia nie spotkały się ani razu. Stół, który niegdyś był centrum ich życia, pełen rozmów, śmiechu i planów, dziś przypominał strefę zdemilitaryzowaną. Każde z nich tkwiło po swojej stronie, niepewne, czy w ogóle jeszcze warto próbować zbliżyć się do drugiego. Mama pisała, powiedziała w końcu Maria łagodnym tonem, starając się nie brzmieć oskarżycielsko. W sobotę chcę zrobić kolację. 5 lat. 5 lat naszego małżeństwa. Nie podniosła wzroku. Wiedziała, że reakcja Aleksego będzie opóźniona. Zawsze była. Nie wiem, Mario, mruknął po chwili. Może będę miał spotkanie z partnerami. To zależy. Może. Słowo, które w ich małżeństwie znaczyło już prawie tyle, co nie. Zobaczymy, zobaczę, zależy. Ściany, którymi Aleksy skutecznie odgradzał się od niej przez ostatnie miesiące. Praca, obowiązki, telefon, komputer, wszystko to było ważniejsze. A może po prostu wygodniejsze. Skinęła głową, bez emocji. Nie chciała zaczynać kolejnej rozmowy, która zakończy się milczeniem lub kolejnym nie teraz, proszę. W sypialni panowała cisza. Maria siedziała na brzegu łóżka, wpatrzona w uchylone drzwi szafy. Między ubraniami wisiała suknia, ta, którą miała na sobie 5 lat temu. Sama ją wybrała. Kremowy kolor, delikatna koronka przy rękawach. Pamiętała każdy szczegół. Pamiętała, jak Aleksy wtedy trzymał jej dłoń mocno, jakby chciał powiedzieć: zawsze będę obok. Obiecałeś, wyszeptała sama do siebie. Mówiłeś, że wszystko zrobimy razem. Ale teraz zasypiali plecami do siebie. On pogrążony w pracy przy komputerze do późnych godzin. Ona uciekająca wzrokiem od jego pleców. Od milczenia, które bolało bardziej niż krzyk.
Tej nocy Maria nie zasnęła od razu. Leżała w ciemności, słuchając stukania klawiszy. Czasami przerywał je cichy odgłos jego westchnień. Miała ochotę zapytać, co naprawdę się dzieje, czy coś w nim zgasło, czy to ona się zmieniła, ale strach paraliżował. Strach, że usłyszy odpowiedź, której się boi. Aleksy, powiedziała cicho, nie odwracając się. Stukanie ucichło. Tak? Pamiętasz, co powiedziałeś mi tamtego dnia? W urzędzie. Długa cisza, a potem suchy głos. Dużo rzeczy mówiłem, Mario. Nie wiem, o co dokładnie pytasz. Zacisnęła powieki. Mówiłeś, że mnie nie zostawisz. Że zawsze będziesz walczył, nawet jeśli będzie trudno. Zamiast odpowiedzi znów usłyszała klikanie klawiszy. Odwróciła się w jego stronę, ale nie mógł jej zobaczyć. Ekran laptopa rzucał na jego twarz zimne światło. Pracuję, Mario, powiedział, jakby to wszystko tłumaczyło, ale nie tłumaczyło niczego. Rano zastała puste łóżko. Na stole kartka. Musiałem wyjść wcześniej. Ważne spotkanie. Pod spodem niewyraźny podpis. Żadnego dobrego dnia, żadnego kocham cię. Tylko obowiązki. Maria usiadła przy stole. Ten sam stół. Tyle wspomnień. Zasłoniła twarz dłońmi. Miała ochotę krzyczeć, ale nie wydobył się z niej żaden dźwięk. Po południu poszła na spacer. Samotny, bez celu. Przechadzała się ulicami, których nazw nie zapamiętywała. Szła, jakby chciała uciec od czegoś, czego nie potrafiła nazwać. Od chłodu, od oddalenia. Od prawdy, że miłość może wyparować, jeśli nie dba się o nią codziennie. Zatrzymała się przy małej kawiarni. Weszła, zamówiła herbatę i usiadła przy oknie. Patrzyła na ludzi, śmiejących się, rozmawiających, całujących. Ich życia wydawały się proste. Ale przecież nikt nie pokazuje cierpienia w miejscach publicznych. Wyjęła telefon, zawahała się, a potem napisała: Może porozmawiamy dziś wieczorem. Potrzebuję tego. Wysłała. Serce jej waliło. Odpowiedź przyszła po 2 minutach. Nie wiem, o której wrócę, może późno. Może. Znów to słowo. Tego wieczoru Aleksy rzeczywiście wrócił późno. Maria czekała na niego w salonie. Bez makijażu, w zwykłym swetrze. Chciała, żeby zobaczył prawdziwą ją, zmęczoną, zmartwioną, gotową rozmawiać. Otworzył drzwi, zdjął buty, rzucił teczkę na komodę. Ich spojrzenia się spotkały. Na moment.
Nie śpisz jeszcze? Zapytał z lekkim zdziwieniem. Czekałam. Mario, jestem wykończony. Miałem ciężki dzień. Ja też, Aleksy, ale chyba musimy porozmawiać. Przyglądał jej się przez chwilę, jakby ważył słowa, jakby oceniał, czy warto teraz ciągnąć temat. O czym? O nas. Głos Marii był cichy, ale stanowczy. Bo nie wiem, czy jeszcze istniejemy jako my, a jeśli nie, chcę wiedzieć. Przez chwilę w jego oczach błysnęło coś jakby złość, jakby smutek, ale szybko to ukrył. Wymyślasz, po prostu mam dużo pracy. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że jesteś obok, ale jakby cię nie było. Nie widzisz mnie już, Aleksy, a ja codziennie widzę, jak coś się kończy. Podszedł do barku, nalał sobie whisky, wypił jednym haustem. Odwrócił się do niej. Co mam powiedzieć? Że wszystko będzie dobrze? Że wróci magia? To nie bajka, Mario. Nie proszę o bajkę, proszę tylko o prawdę. Spojrzał na nią, tym razem dłużej. Może nie wiem już, kim jesteśmy. Może zgubiłem coś po drodze. Ale nie mam teraz siły tego rozwiązywać. Maria wstała. Powoli, bez słowa, poszła do sypialni. Po drodze rzuciła tylko, jeśli nie dziś, to kiedy? Nie odpowiedział. Zamknęła się w łazience, spojrzała w lustro. Oczy miała czerwone, ale nie płakała. Nie teraz. Jeszcze nie. W głowie miała tylko jedno pytanie. Ile jeszcze można czekać? Następnego dnia znów była sama przy stole. Z szuflady wyjęła kopertę. W środku były zdjęcia, ich ślub, uśmiechy, obietnice. Zastanawiała się, ile z tego było prawdziwe. I wtedy usłyszała dźwięk telefonu. Nieznany numer. Odebrała z wahaniem. Pani Maria Kowalska? Tak, przy telefonie. Tu aspirant Wójcik. Czy może się pani dziś pojawić na komisariacie? Dotyczy to pani męża. Jej dłoń zadrżała. Co się stało? Wolelibyśmy porozmawiać osobiście. To ważne. I wtedy Maria zrozumiała, że nic nie będzie już takie samo. Mieszkanie rodziców Marii w Krakowie miało w sobie coś znajomego, choć dziś każdy zakamarek wydawał się inny. Powietrze przesycone było zapachem herbaty z hibiskusa i delikatną nutą lawendy, którą jej matka Ewa zawsze nosiła. Gdy otworzyła drzwi, uśmiechnęła się ledwie zauważalnie, z cichym zawodem wypisanym w oczach. Zmarszczki na jej czole zdradzały więcej niż chciała pokazać. Aleksy nie przyjechał? Zapytała, spoglądając za córkę, jakby miał się jeszcze pojawić. Miał nagłą sprawę w pracy, odpowiedziała Maria, starając się, by jej głos nie zabrzmiał jak wyjaśnienie. Coś pilnego ponoć. Zawsze praca, mruknęła Ewa, odwracając się i zapraszając córkę do środka.
W salonie panowała cisza, zakłócona tylko odgłosem porcelany ustawianej na stole. Stanisław, ojciec Marii, jak zawsze dokładny, układał naczynia z niemal nabożną precyzją. Nigdy nie mówił zbyt wiele, ale kiedy już się odzywał, każde słowo miało wagę. Wzrokiem przeszył córkę, a brwi uniosły się w niemej dezaprobacie. Nie widziałem waszego samochodu na zewnątrz. Gdzie zaparkowałaś? Maria poczuła, jak jej żołądek kurczy się boleśnie. To pytanie miało nadejść. Czuła to, ale nie była gotowa. Przyjechałam autobusem, odparła powoli. Aleksy sprzedał samochód. Powiedział, że potrzebował pieniędzy dla swojej matki na podróż. Zapadła cisza. Stanisław spojrzał na nią dłużej. Oczy zwęziły mu się z niepokojem. Żuchwa zadrżała lekko. On ci powiedział, że to ja pozwoliłem na sprzedaż? Maria kiwnęła głową, nie patrząc mu w oczy. W jej wnętrzu kotłowały się emocje. Wstyd, lęk, poczucie zdrady. Czuła się jak dziecko przyłapane na kłamstwie, którego nie wypowiedziała. Ten samochód jest nadal zarejestrowany na mnie, powiedział ojciec spokojnie, ale w jego głosie brzmiał gniew. Nie miał prawa go sprzedać. Nawet nie wspomniał mi o tym. Ewa przyłożyła dłonie do ust, jakby chciała powstrzymać okrzyk. W jej oczach pojawiły się łzy, ale żadna nie spłynęła. W pokoju panowało napięcie, które można było niemal dotknąć. Zaskoczenie mieszało się z narastającym gniewem. Wtedy zadzwonił telefon Marii. Spojrzała na ekran. Aleksy. Stanisław wyprostował się, jakby jego ciało przygotowywało się do bitwy. Odbierz, powiedział stanowczo. Posłuchamy, co ma do powiedzenia. Maria zawahała się, ale w końcu przesunęła palcem po ekranie. Cześć, kochanie, usłyszała jego beztroski ton. Wszystko w porządku u twoich? Zamknęła oczy. Nie musisz już przyjeżdżać, Aleksy, powiedziała chłodno. Co? Dlaczego? Co się stało? Zapytał z wyraźnym zdziwieniem. Jesteś zła? Zakończyła połączenie bez słowa. Nie miała siły słuchać dalszych tłumaczeń. W pokoju zapanowało martwe milczenie. Ewa zniknęła na chwilę, a gdy wróciła, w dłoniach trzymała czarną, grubą teczkę. Położyła ją na stole, patrząc Marii prosto w oczy. Jej głos był cichy, ale stanowczy. To miała być niespodzianka, córeczko, ale nie możemy dłużej czekać. Maria spojrzała na teczkę, nie rozumiejąc. Co to jest? Twoje. Wszystko twoje, powiedziała Ewa, otwierając dokumenty. W środku znajdowały się papiery własności, umowa kupna, akt notarialny, adres, nowe mieszkanie, niedaleko centrum, w jej imieniu. Chcemy, żebyś miała gdzie zacząć od nowa. Jeśli zdecydujesz się odejść, nie jesteś sama, powiedziała matka.
Maria wzięła dokumenty do rąk. Papier drżał, choć to nie on był niestabilny, lecz jej dłonie. Patrzyła na swoje nazwisko, prawdziwe, nie po mężu, Kowalska. Jakby ten dokument był kotwicą, przypomnieniem, kim była, zanim Aleksy pojawił się w jej życiu. Myślicie, że to już koniec? Zapytała cicho. Stanisław podszedł do niej i położył dłoń na jej ramieniu. Nie zrobił tego od lat. Nawet ona była zaskoczona tym gestem. Decyzja należy do ciebie. Ale jutro idę na komisariat. Jeśli ten człowiek sprzedał coś, co nie było jego własnością, będzie musiał za to odpowiedzieć. Maria spojrzała mu w oczy. Nie widziała w nich złości. Widziała rozczarowanie i troskę i coś jeszcze. Determinację. Wieczorem długo siedziała w swoim dawnym pokoju, patrząc na zdjęcia z młodości. Ona z długimi włosami, uśmiechnięta, w objęciach Aleksego, którego ramiona wtedy wydawały się bezpieczne. A może tylko chciała w to wierzyć. Telefon leżał obok, cichy, bez wiadomości, bez prób wyjaśnień. Ale zanim zasnęła, coś w niej się przesunęło. Nie była już tą samą osobą, która godzinę temu nie potrafiła spojrzeć ojcu w oczy. Coś w niej pękło, ale z tej szczeliny zaczęło przebijać się światło. Następnego dnia, wcześnie rano, wyszła z domu rodziców i wsiadła do tramwaju. Jechała nie do pracy, nie do mieszkania, ale na komisariat. Czuła, że to początek czegoś nowego, choć nie wiedziała jeszcze czego. Gdy przekroczyła drzwi posterunku, zauważyła znajomą twarz aspiranta Wójcika, który dzień wcześniej dzwonił do niej. Skinął jej głową. Pani Kowalska, proszę za mną. Wprowadził ją do małego pokoju z jednym biurkiem i dwoma krzesłami. Na ścianie wisiał zegar, który tykał zbyt głośno. Mamy kilka pytań. Chodzi o pani męża. Maria skinęła głową. Usiadła, bo czuła, jak twarde oparcie wbija się w jej plecy. Czuła napięcie w karku, które narastało z każdą sekundą. Czy wiedziała pani, że Aleksy Nowak prowadził działalność gospodarczą pod fałszywym nazwiskiem? Zamrugała. Otworzyła usta, ale nie mogła wydobyć głosu. Mamy podstawy, by sądzić, że pani mąż zamieszany jest w szereg oszustw finansowych, obejmujących również fałszowanie podpisów i sprzedaż mienia, które do niego nie należało. Maria patrzyła na funkcjonariusza, jakby nie rozumiała jego słów. To niemożliwe. Głos jej zadrżał.
Rozumiem, że to szokujące, ale musimy panią prosić o współpracę. Czy ma pani dostęp do jakichkolwiek dokumentów lub korespondencji, które mogłyby pomóc w śledztwie? Spojrzała na swoje dłonie. Pamiętała folder z dokumentami, laptop Aleksego, jego hasła, nocne rozmowy, e-maile i jego projekty, o których nigdy nie mówił zbyt wiele. Tak, chyba mogę pomóc. Aspirant Wójcik zapisał coś na kartce. Jego długopis poruszał się szybko, nerwowo. Proszę mi powiedzieć wszystko, co pani wie. Im więcej, tym lepiej. I tak zaczęła mówić. O tym, co podejrzewała. O tym, czego nie chciała wcześniej dopuścić do siebie. O wszystkim, co przez miesiące ignorowała, wierząc, że to tylko praca. Nie wiedziała, ile to potrwa. Ale wiedziała jedno. Wróci z komisariatu już jako inna kobieta. Maria wróciła do komisariatu do późna. Przekroczyła próg mieszkania w Katowicach, jakby wchodziła na pole minowe. Nie zdejmując jeszcze płaszcza, rzuciła okiem na salon. Aleksy siedział na kanapie, nogi wyciągnięte, wzrok wbity w ekran telewizora, gdzie toczył się jakiś mecz. Dźwięki komentatorów mieszały się z cichym szelestem paczki chipsów, którą trzymał na kolanach. Nawet nie spojrzał w jej stronę. Wróciłam, rzuciła spokojnie, ale wyraźnie. Mhm, jak było? Odpowiedział bez emocji, nie odrywając wzroku od telewizora. Maria zamknęła drzwi, zdjęła buty powoli, z mechaniczną precyzją. Weszła do pokoju, podchodząc bliżej. Nie usiadła obok niego. Usiadła naprzeciwko, patrząc mu prosto w twarz. On w końcu przeniósł wzrok na nią z opóźnieniem. Jego spojrzenie było puste, nieco zmęczone. Rozmawialiśmy o samochodzie, powiedziała. Aleksy prychnął, odchylając się na oparcie kanapy. Myślałem, że już to przerobiliśmy. Wiesz, dlaczego musiałem to zrobić. Nie o to chodzi, dlaczego? Chodzi o to, że skłamałeś, odpowiedziała. Powiedziałeś, że mój ojciec wiedział, że wszystko było uzgodnione. No i co z tego? Wzruszył ramionami. To tylko samochód, Mario. Robisz z tego tragedię. Nie chodzi tylko o samochód. Jej głos był spokojny, ale w nim tlił się ogień. Chodzi o wszystko. O to, że mnie ignorujesz. O to, jak mnie okłamujesz. O to, jak z każdym dniem znikam. Jak mnie wymazujesz ze swojego życia krok po kroku, milczeniem.
Aleksy odłożył pilot. W jego oczach pojawiła się irytacja. Naprawdę chcesz to tak rozdmuchiwać? To teraz co? Zostajesz u rodziców? Zamierzasz dać się trzymać za rączkę do końca życia? Maria nie odpowiedziała od razu. Wstała. Podeszła do komody, gdzie zostawiła czarną teczkę, którą dała jej matka. Podniosła ją, otworzyła i wyjęła jeden z dokumentów. Położyła go na stole, przodem do Aleksego. Nie, zamieszkam w moim mieszkaniu. Moi rodzice mi je podarowali, bo widzą, że mnie już tu nie ma. A ty? Ty patrzysz na mnie i nie widzisz nic. Aleksy zerwał się z miejsca. Przez chwilę wyglądał, jakby szukał czegoś w powietrzu, czegoś, co pozwoli mu odzyskać kontrolę. Przeszedł się kilka kroków w te i z powrotem, oddychając coraz szybciej. Ty mnie szantażujesz? Zapytał nagle z niepokojem w głosie. Nie, ja się uwalniam, odpowiedziała bez cienia zawahania. Zatrzymał się i spojrzał na nią. Przez moment nie powiedział nic. Jego twarz się zmieniała, z gniewu, przez rozczarowanie, aż po coś, co mogło być strachem. Naprawdę zamierzasz mnie tak po prostu zostawić? Po wszystkim, co dla ciebie zrobiłem. Maria wyprostowała się, jakby ciężar tych słów już nie miał na nią wpływu. Co zrobiłeś? Zapytała. Oszukiwałeś, manipulowałeś, sprawiałeś, że czułam się nikim. I nawet gdy byłeś tu, obok, byłam sama. Nie masz pojęcia, w co się wplątałaś, rzucił, robiąc krok w jej stronę. Nie masz żadnego pojęcia. Wiem więcej niż myślisz, odpowiedziała. Byłam dziś na komisariacie. Zadzwonili do mnie, bo twoje nazwisko pojawiło się w śledztwie. Prowadzisz działalność pod fałszywym nazwiskiem Aleksy? Sprzedajesz rzeczy, które nie są twoje? Zamarł. Po raz pierwszy jego twarz naprawdę zbladła. W oczach pojawiło się coś, czego Maria nie potrafiła nazwać. Może panika. Kto ci to powiedział? Policja, odpowiedziała spokojnie. Zbierają dowody, ale to już nie mój problem. Ja nie zamierzam się w to mieszać. Ty mnie wydajesz, powiedział z niedowierzaniem. Ty, moja żona. Przestań mówić moja, jakbyś mnie posiadał. Nie jestem twoją własnością i nie będę twoim alibi. Zrobił krok w jej stronę, ale Maria się nie cofnęła. Zastanów się dobrze, co robisz, bo jeszcze możesz się wycofać. Właśnie to robię, powiedziała. Wycofuję się. Z tego wszystkiego, z ciebie, ze wszystkich twoich gier.
Odwróciła się i poszła do sypialni. Otworzyła szafę, sięgnęła po walizkę. Pakowała się szybko, metodycznie. Każdy ruch był jak manifest. Bluzka, decyzja. Spodnie, granica. Dokumenty, rozdział zamknięty. Aleksy wszedł za nią. Naprawdę chcesz to skończyć w taki sposób? Nie chcę tego kończyć. Chcę przestać się oszukiwać, że to jeszcze trwa, odpowiedziała, nie odwracając się. A co, jeśli wszystko się rozsypie? Jeśli oni mnie zamkną? Zatrzymała się. Po raz pierwszy od tygodni spojrzała mu prosto w oczy. To już nie moja walka. Zapięła walizkę. Przeszła obok niego, nie dotykając, nie patrząc. On stał w miejscu, jakby nie wiedział, czy powinien ją zatrzymać, czy pozwolić odejść. W drzwiach zatrzymała się na moment. A jeśli policja mnie znowu zapyta, powiem im wszystko, co wiem. I może więcej. Zamknęła za sobą drzwi. Aleksy został sam. Patrzył w miejsce, gdzie przed chwilą stała. Przez moment nie było żadnego dźwięku. Tylko wciąż włączony telewizor w tle. Mecz dobiegł końca, ekran pokazywał podsumowanie, ale on już tego nie widział. W tym samym czasie Maria jechała tramwajem z walizką u stóp. Nie miała łez. Miała cel. Wiedziała, że nie wszystko się jeszcze skończyło. Że to, co Aleksy ukrywał, mogło mieć konsekwencje nie tylko dla niego. Na jej telefonie pojawiła się wiadomość. Numer nie był zapisany. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, co robił twój mąż, spotkaj się ze mną. Jutro 18:00. Kawiarnia pod kominkiem. Samotnie. Maria wpatrywała się w ekran. Wiadomość zniknęła po kilku sekundach. Rozwód podpisano bez słów. Siedzieli po przeciwnych stronach biurka w kancelarii, każde z nich na swoim krześle, jak obcy, którzy przypadkiem znaleźli się w tym samym pomieszczeniu. Maria trzymała długopis pewną dłonią. Aleksy nerwowo poprawiał kołnierzyk, jakby liczył, że ktoś nagle powie, że to tylko formalność, że wszystko wróci do poprzedniego stanu. Ale nic takiego nie padło. Maria, możemy jeszcze... Zaczął, gdy wychodzili na korytarz. Nie, przerwała, bez gniewu, bez drżenia. Już wszystko zostało powiedziane. Przez pierwsze tygodnie próbował. Dzwonił, wysyłał wiadomości, zostawiał kartki pod drzwiami. Raz nawet czekał przed jej pracą, licząc, że rozmowa twarzą w twarz złamie coś w niej. Coś, co pozwoliłoby mu wrócić do starego układu sił.
Ale ona patrzyła na niego bez cienia wahania, jak ktoś, kto przeszedł przez pożar i wyszedł po drugiej stronie odmieniony. To nie wróci, powiedziała mu wtedy, stojąc przed wejściem, a ja nie wrócę do siebie, jaką byłam, kiedy z tobą żyłam. Odszedł, nie próbując już niczego. Maria przeprowadziła się do nowego mieszkania w Podgórzu tydzień później. Było jeszcze puste, echo odbijało się od ścian, ale miała wrażenie, że to miejsce od dawna na nią czekało. Sama wybrała kolory farb, sama przesuwała meble, aż wszystko pasowało do rytmu, który w niej dojrzewał od miesięcy. Na jednej ze ścian zawiesiła swoje obrazy, te, które przez lata trzymała schowane w kartonach, bo to nie czas, to nie jest ci potrzebne. Mogłabyś lepiej wykorzystać przestrzeń. Teraz to była jej przestrzeń. Kupiła używany samochód, nieidealny, z paroma drobnymi zadrapaniami, ale należący wyłącznie do niej. Zapłaciła gotówką, tym, co udało jej się odłożyć, odkąd odcięła się od Aleksego i przestała finansować jego niezbędne wydatki. Każda złotówka była świadectwem własnej pracy, a każdy przedmiot w jej mieszkaniu miał jej podpis, jej decyzję. W dniu przeprowadzki Ewa pojawiła się jako pierwsza, trzymając pudełko z zasłonami. Powiesimy od razu, będzie inaczej patrzeć na pokój, powiedziała, podwijając rękawy. Stanisław wszedł zaraz po niej, niosąc butelkę czerwonego wina. Położył ją na kuchennym blacie i rozejrzał się po mieszkaniu, kiwając głową, jakby coś w środku niego układało się na właściwe miejsce. Maria podeszła do nich i objęła oboje. Mocno, bez słów. Nie potrzebowała wyjaśnień. Oni też nie. Jej matka gładziła ją po ramieniu, a ojciec, ten sam, który rzadko okazywał emocje, delikatnie uścisnął jej dłoń. Dobrze, że jesteś, powiedział tylko. Wiedzieli, że córka wróciła do siebie, do tej wersji, którą zawsze chcieli chronić, ale której nie mogli wskazać drogi, bo musiała ją znaleźć sama. Kiedy wyszli, w mieszkaniu zapanowała cisza, ale nie była to pustka, bardziej początek. Maria stała chwilę w salonie, wpatrując się w okno, a potem zaśmiała się cicho, jak ktoś, kto po długiej walce widzi wreszcie, dokąd zmierza. Zeszła do garażu. Jej nowy samochód stał tam jeszcze nieoswojony, wciąż pachnący cudzymi historiami. Przesunęła dłonią po masce, jakby dotykała czegoś żywego, czegoś, co będzie jej służyło, ale nie będzie jej więzić. Pojazd, narzędzie, możliwość. No to zaczynamy, szepnęła.
Wsiadła do środka. Kluczyk leżał w jej dłoni z naturalną lekkością. Gdy go przekręciła, poczuła drgnienie silnika, które odbiło się w jej klatce piersiowej. To było jak nowe uderzenie serca, rytmiczne, pewne, spokojne. Zerknęła w lusterko wsteczne. Odbicie pokazało jej twarz, zmęczoną, ale inną, wyprostowaną, obecną. Jakby zobaczyła kogoś, kto długo był schowany i wtedy ruszyła przed siebie. Nie oglądała się, nie pytała, czy mogła coś zrobić inaczej, nie zastanawiała się nad przeszłością. Ten ruch, jedno wciśnięcie pedału, jedno przejechanie przez wyjazd z garażu, był decyzją, która zmieniła wszystko, choć jeszcze nie wiedziała, jak bardzo. Po raz pierwszy od lat prowadziła tam, dokąd naprawdę chciała jechać.